Hejo Vito. Vito, przywitaj się ze wszystkimi. I Vito jak zawsze łączy się. Skąd? No wiadomo. Z szlaczków górskich. Oto Vito idzie tutaj. I ja się też witam. Hejo, hejo. <laughs> A. I u nas bez zmian. Ach, ty, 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 ty. Szatanie mały. To jest mały szatan. Mały szatan idzie na spacer. I zabieramy was ze sobą. Nic nowego nie będzie, bo to tylko będzie mały szatan latał, tak? <laughs> Ale idziemy sobie się przejść. Wita oczami to wszystko tak wygląda. Z tej wysokości. Wszystko jest takie olbrzymie. <laughs> Moimi troszeczkę lepiej. Chociaż też ja jestem mała, więc też olbrzymie. Tak, Wituś? Wituś? Ty, ty, diable, pokaż tu się. Póki go mogę nagrać, zaraz go puszczę. Mamy taką nową smycz, bardzo fajną, ale niestety krótką, zapomnieliśmy długiej linki. Więc zaraz go puszczę, jeżeli nie będzie innych psów, Witulku. Idziemy, chodź. Szatanie. Ruszył. On to jest szybki chłopak. No, lecimy.
I jak zawsze, nie mogło czego nie zapomnieć, tylko czego zabraknąć. O, jest, <laughs> moich klapków. <laughs> Klapki górskie. <laughs> Najlepsze. Najlepsze klapki ever. <laughs> Kamieniami tylko nie chronią przed, ale jest super. Chłodno przynajmniej. Gdzie ten nasz Wituś? Jest tutaj. On nie ma czasu się zatrzymać. On tutaj zwiedza, eksploruje. Jak to Vito. <laughs> Vito, pokaż się choć. Patrzcie, co on ma na głowie. Pokaż się. Zobaczcie. Vito, połóż się, Ninia. Nakręcę. O, zobaczcie. Tak wygląda. Nie no, aż muszę zaraz zrobić zdjęcie. Vito, połóż się, żebym mogła pokazać. O. Tak wygląda pies w dziczy. Buszujący. Witek to jest taki bushman. On wszędzie tą głowę wkłada. Dawaj tą głowę ci wytrę. Pokaż. Stop. Czekaj. Poczekaj, poczekaj, bo przecież patrzcie, o Jezu. No już. Vito, pokaż buźkę. Pokaż teraz jak. Jeszcze poczekaj, przy oku masz. Stop. Przy oku zamknij. O, trzeba oczyścić, żeby... Pokaż teraz. O, teraz jesteś elegancki. Co, nie masz czasu? No idziemy, chodź, chodź. Zaraz mu wodę damy. On już tutaj wszędzie. Zaraz znowu będziesz cały w tych listkach, tych igiełkach.
Jest Witek chwilowo na uwięzi, bo było mnóstwo jaszczurek, a Vito okazał się myśliwym na jaszczurki. To ja to wiem, bo on w domu tak samo wszystkie jaszczurki obserwuje, które do nas przychodzą i chce je oczywiście złapać. Dlatego wzięłam go tutaj jednak na linkę, bo jak widać tutaj, o, jaszczurka to sobie poleci, ale tam jest w dół. Ja nie chcę, żeby ta kulka mi tam poszła w pędzie myśliwskim. Wolę go pilnować. A jak poczuję zew, to on jest zazwyczaj odwoływalny, ale jak jest zew jaszczury czy kota, to nie, oj. Od wiewiórek też. Właśnie trzy stworzenia. Wiewiórki to wiedziałam. Koty wiedziałam, że on uwielbia ganiać. Ale jaszczurki to jest nowość. Tak, Vito? Vito, jaszczurko? Sam jesteś jak jaszczur. A chwilę go puścimy. Poczekaj, tu już nie ma jaszczurek. Vito, stop. Odepniemy tutaj, o. Pyk. Opa, hop. Pobiegaj sobie chwilę. O, tutaj dobrze widzę. I my tak sobie chodzimy dalej. Tak, Witulku? Dlatego mówię, rzadko coś wstawiamy, bo ogólnie nasza tematyka spacerowa jest w tym kręgu. Tutaj. <laughs> Właśnie. O, widzicie, takie są duże tu nasłonecznione place. Tu. Ja się przywitam. Widać mnie? Ui. Widać. To jest Vito. I na takich słonecznych miejscach to się jaszczurki lubią wygrzewać. Szczególnie na kamyczkach. A Wituś szczególnie uwielbia na nie polować. Ale jest dużo suchego. To jest bardzo niebezpieczne. Te suche gałęzie plus igły. Trzeba być bardzo ostrożnym. Powoli. Oj, chyba coś pomieszaliśmy szlak, Vito. Musimy się zawrócić. O kurczę, zobaczcie, tu się paliło. Wycięli to. A dlatego tam jest taki plac. Vito, to nie jest szlak, musimy się wrócić. Chodź. Chodź. Wracamy. Nie, tam nie ma szlaku. Ja nie będę znowu szła przez jakieś te. O, teraz była piękna miniaturka. Może mi się uda zrobić. Vito.
Super. Dobra, lecimy z powrotem na szlak. Szlak był jednak tam. Więc wracamy. Pójdziemy w jakieś bardziej zalesione miejsce. Tutaj po prostu była, widzę, wycinka. Tak, same te. Dlatego tyle tych gałązek. Tam śledzi mnie jakiś mały drań. O, ten drań. A ten. <laughs> Ten mały drań, tak. A zrobię miniaturkę. Vito, poczekaj. Zrobię tutaj jakąś miniaturkę może. Nie, to jest za dużo słońca. Ładniej coś z zielonym zrobimy. Chodź, Vito. O, tu jest takie fajne. O, tu jest super miejscówka. Vito, chodź tu przede mnie. Już biegnie. Model stop. Tutaj, Vito, stop. Tak, tak, właśnie tu. Siadaj sobie, o. Przerwiemy, zrobię miniaturkę. Ło, bym się wywróciła. <laughs> W moich super klapeczkach bym się wywróciła. Coś. Kamyczek jak wejdzie, to jest najgorzej. Ale tak jest super iść. Co, Witusiu, już idziemy sobie na spacerek, tak. Mieliśmy małą fotosesję, tak? Wody chcesz? A on chce chyba wody, tak? No to chodź, może się uda. Położę tu. O. I nagram cię. Gdzie jest ten Wituś? Uda się, czy się nie uda? O. Może się uda. O, poczekajcie. O, może się uda. Chodź. Jesteśmy, jestem i ja. Nie wiem, czy mnie widać. Ale teraz stacja wodopój musi być. Tak. Musi być stacja wodopój, tak? O, chodź, Vito. Proszę. To jest najważniejsza sprawa. Z psem zawsze trzeba mieć wodę. <laughs> Na pipi. I zaraz wracamy, bo pancio rowerem to już wiedzie szybciej niż my tutaj sobie robimy trekking po lesie. Ale mu się chciało pić. Super. Już? Dobra, nie marnujemy ani kropli. Tak? Tak? Super woda? No, super woda. Idziemy dalej, tak, Vito? Ruszamy dalej. Tylko zapnę plecak, wezmę kamerkę. O, pa, zabieramy Was. <laughs> Udało się jakoś ustawić. Słabo, ale mam nadzieję, że coś się nagrało. Lecimy, Vito, chodź.
Szczerze nagrywalibyśmy częściej, tylko mamy ten problem, że chodzimy codziennie w te same miejsca zazwyczaj. Wita ulubiony spocik to jest tutaj, w górskie szlaki. Do miasta to są zazwyczaj dużo ludzi i rzadko kiedy wyciągnę kamerę. Zapominam. A obiecuję tyle razy. O, nagramy, nagramy dużo. I nie nagrywamy. Tak, Vito? Tak? A najlepiej jest właśnie na łonie natury, jak jesteśmy. Na plażę Wituś nie jeździ. Vito, na plażę nie, prawda? W ogródku to Vito nic nie robi, tylko sobie poluje na jaszczurki i leży w słoneczku. To mówię tak, trochę nuda. No nudny nasz ten kanał Vito się robi. Znaczy twój kanał, Witusiu. Tak, o, gdzie on jest? Tu jest. Zwiedzacz. Nie biegnij tak szybko, Vito. Muszę go spowalniać, bo widziałam na szlaku, że są konie, bo były końskie kupy. A ja nie wiem, jak on tutaj by zareagował. A nie chciałabym, żeby spłoszył konia. O, idziemy sobie powolutku. No więc my tak sobie będziemy teraz chodzić. Krajobrazy bez zmian, tylko zmienia się wysokość. Góra, dół. Vito. Powoli. Muszę go spowolnić. Wszędzie zostawiasz swój ślad. Teraz już idziemy w górę. Jest góra, dół, góra, dół. Teraz idziemy tam, ku słońcu. Gdzie ono jest? O, tam. Ciekawe, czy będzie widać w obiektywie. O, jest chyba. <laughs> Prześwietliłam pewnie. <laughs> O, i Witek, już znowu buszowałeś? Już jesteś. Znowu ma te igiełki na głowie. O więc idziemy. Po kamykach, po kamykach. W górę. Chodź, Vito. Zwiedza Wituś.
Ale mnie śledź, zobaczcie. Ja chcę go nagrać, a nie mam... O, teraz fajnie. O, to na miniatureczkę. Gdzie on jest? Wituś? To model jest. O, modelu ty. Oj, ty modelu, już do mnie idziesz. Pokaż, wyczyściłabym cię, ale już nie ma czasu. Już trzeba iść buszować dalej. Więc idziemy dalej. Wito ma śledzenie kamery włączone. Gdzie on jest? Tu. Ja w tym słońcu to nie widzę, gdzie ty jesteś, Wi. I ja mam chwilową zadyszkę. Było troszkę pod górkę. To człowiek się zadyszał. O, ale Witek ciuchcia. O, ciuchcia. Tu jest ciuchcia. No ale on tak oddycha. Właśnie tak oddycha Wi. Tak, Wi? Tak? Tak jest. No dobrze, no to co, będziemy się rozłączać powoli, bo będziemy tak szli i szli. Podejrzewam, że połowa osób już <laughs> wyłączyła, nie ogląda, ale jak ktoś lubi podziwiać krajobrazy, lasy głównie i Witusia, naszego buldoga górskiego. Nie wiem, co on ma, ale on uwielbia górki. Góry to są jego ulubione, chociaż dźwięk jego oddechu nie wskazuje na to, ale on kocha właśnie chodzić po wszelkich lasach, w górach, szlakach. Od zawsze. W Anglii też tak uwielbiał. Zawsze go zabieraliśmy. W Anglii to nawet szczyty zdobywałeś, co? Tu zdobywasz tylko górki.
Bo do rezerwatu nie będziemy go zabierać. Bo tam to jest odkryta patelnia na tej wysokości już, co się jedzie na Tejdę. Tam się psa nie bierze. Szkoda by było mi go. By się zesmażył Vito. Tak, Vito? On się uwielbia opalać, ale na swoich warunkach, w ogródku. Kiedy ma swój spocik. O, musimy nagrać twoje łoże. Znowu kupiliśmy łóżko ogródkowe. Z baldachimem teraz Vito ma. Właśnie. Postaram się wrzucić na koniec tego filmiku Witusia łóżeczko, któremu zakupiliśmy chyba w Lidlu. W Lidlu, o ile dobrze pamiętam. No. Bardzo fajna sprawa. Szczególnie jak jest ciepło, to ma trochę swojego cienia. No, postaramy się nagrać. Tak, Wituś? Postaramy się, no. Nagramy później. W ogródku. Oczywiście, jak ja, to ja. Obiecuję, a później spełniam. Nie, muszę pamiętać, żeby właśnie pokazać. Bardzo fajna sprawa. To w Lidlu na całym świecie są te łóżka. Bo kiedyś kupiliśmy, tylko nie wiem, czy w Lidlu. O, jaszczurki już są. W Lidlu czy w Aldi. Nie polujemy, Wituś, idziemy tu. On już wie, gdzie był jego spocik. Na jaszczurki nie. Nie ma jaszczurkowa. Idziemy tu. Tak. A już się podekscytowałeś. O, jak usłyszał tylko, bo jaszczurki to tak fajnie słychać, taki szelest. Jak tylko usłyszy ten szelest, to już. Nawet lepiej chodzi. Więcej mu się chce. Co, Vito? Idziemy dalej. Pod górę. Ku słońcu. Gdzie nasze słońce na koniec? I lecimy my. Nie wiem, gdzie słońce. Chyba tam. O, tu jest piękne. Wow. No, a Vito czeka. Dobra. Ruszamy. Do zobaczonka. Pewnie w ogródku, co, Vito? No. Chodź, ruszamy już do auta, tak, Vito? Chodź. Chodź na parking, tak. Tu już idzie Wituś, jak widzicie, o. Przyczepiony jest tutaj do mnie. I już na smyczce. Bo tu już jest normalna droga. Tutaj i rowery, i krosy, i autka, wszystko. I my też później będziemy jechać. Idziemy na parking, tak? Poczekamy na naszego kolarzystę, rowerzystę. Może już nawet on na nas czeka. Chodź, Wituś.
A jest żar. Z 30 stopni co najmniej się zrobiło. Więc ruszamy naprawdę. Ja muszę też iść po wodę, bo się woda w plecaku kończy. Zawsze biorę zapas, ale i tak się kończy często. Ten pan tyle pije. Ten cały w igłach, tak? Chodź, chodź do samochodziku, idziemy. No i teraz nas czeka wspinaczka wzdłuż drogi, bo już po szlakach nie będziemy szli. A ten mały treptusiak zasuwa? Zasuwa, chodź, chodź do autka, chodź. Idziemy. I oto Vito w swoim łóżeczku, tak? Oto jest to łóżeczko na takich nóżkach, pyk, z baldachimem, o którym mówiliśmy. I Vito zmachany po spacerze, wodą się opił cały. Odpoczywa, tak, Wituś? W cieniu. I on tak lubi właśnie tu w cieniu, albo tam idzie na słońce się wygrzać, albo tu w cieniu leży, tak, Wituś? O, i to jest takie łóżeczko, o. Takie łóżeczko. Jak? Z Lidla, o ile dobrze pamiętam. Tak, z Lidla. To jest Zofari. <laughs> Ale szczęśliwy. I taki fajny tu jest materiał, o tutaj, o, tutaj. Taki, że wietrzy się. Tak, Wituś? Nie jest mu gorąco. I nie musi leżeć na kamyczkach, tylko może sobie leżeć właśnie w swoim łożu. Tak, Witoldzik? O tak, o tak. I tak sobie Wituś odpoczywa. Polecamy to łóżeczko, co, Wituś? Tu jest mordeczka. Tu jest nasza mordeczka piękna. A tak. Coś tam pan będzie rower mył, tak? To by było na tyle, co, Witula? Pożegnasz się ze wszystkimi i będziesz odpoczywał. Tak, Wituś się uda teraz spać. Słodziaczek. Chłodzenie. Tryb turbo. Tak, Wituś? Już odpoczniesz, zaraz się zmoczysz jeszcze wodą. Tak. Pa, pa! Pa!